Po całym dniu Twoje plecy zaczynają wyglądać tak, czujesz, jakby grawitacja dociskała Cię jeszcze mocniej do podłogi. To nie kwestia wieku, ale jesteśmy w stanie coś z tym zrobić. Trzy minuty dziennie. Tyle potrzeba. Dzięki tym ćwiczeniom będziesz miała mniej bólu pleców, lepszą postawę, więcej energii do życia, pracy i rodziny. Łączymy z tyłu plecy, właściwie dłoń nad nadgarstek. Ściągamy łopatki, wyginamy głowę i tułów do tyłu. dziesięć głębokich oddechów na jedną stronę, zaraz po tym na drugą. A teraz robimy falę, czyli najpierw wypychamy brodę, klatkę piersiową, brodę, kolana, do przodu ją odrywamy. Najlepiej przy dobrej muzyce, chociaż przez minutę. Łączymy ręce, unosimy nad głowę, wychylamy się maksymalnie do boku, robimy sobie dziesięć głębokich oddechów, pogłębiamy w jedną stronę i dziesięć w drugą. Ja wiem, że te ćwiczenia są nietypowe, ale spróbuj, daj sobie szansę, zobaczysz, jakie są mega skuteczne. Zostań tutaj po więcej wartościowych treści.